To dzień dobry. Jakby to było zaprzyjaźnić się z własnym ciałem? Chciałabym, żebyście jakby teraz na nowo poczuły ciała, nie? Połóżmy sobie ręce na policzki i poczujmy, jak się czują nasze policzki z dotykiem dłoni. Takim czułym dotykiem dłoni. A jak się czują dłonie z dotykiem policzków? Jakie to jest dla dłoni, że policzki je dotykają? Możecie się dotknąć w inne części ciała, przytulić, pogłaskać. Jakie to jest, nie? I teraz poczujmy, bo tak naprawdę nasze ciała są częścią Ziemi. Tak? One są zbudowane dokładnie z tych samych cząsteczek, z tych samych minerałów, z tych samych elementali, z których Ziemia. Ziemia nam je wypożycza na czas naszego pobytu tutaj. Tak? Poczujcie to, że tak naprawdę nasze ciała to Ziemia. I co one tak naprawdę jako ta część Ziemi wiedzą? Jakie są? Spróbujmy wejść na chwilę tak jakby w energię tych naszych ciał. Jakie to jest? Jaka to jest energia? Ciała, Ziemi, tego jak tu jesteśmy na Ziemi, nie? Mamy ciała. Mamy Ziemię, po której chodzimy, która daje nam jeść. A co robią nasze ciała? Czy one są jakimś darem dla nas? Co mają takiego, co może warto zauważyć? Mają jakieś swoje zdolności? Coś potrafią? Regenerować, asymilować z ziemią? Co jeszcze potrafią? Jest coś takiego, co wydaje nam się za takie dane, normalne i w ogóle niewarte uwagi, <clears throat> że nasze ciało ma zmysły różnego rodzaju. Pięć, które są opisane, nie? Tam słuch, wzrok, te smaki i tak dalej, dotyk. I one są dla nas tak normalne, nie? Że w ogóle nie zauważamy, że one są tak naprawdę czymś wartościowym. I że możemy doznawać tego świata, który jest dookoła nas, poprzez te zmysły, dzięki temu, że mamy ciało. Nie? Pomyślcie sobie o tym na przykład, jak to jest jeść coś takiego, co naprawdę cudownie smakuje. Jak to jest, nie wiem, zanurzyć się w wodzie, w kąpieli na przykład i poczuć dotyk wody o innej temperaturze niż nasze ciało. Gdybyśmy nie mieli ciała tutaj na ziemi, to nie mielibyśmy dostępu do tych odczuć wszystkich, nie? Do tych wrażeń, do tego, do tej formy poznawania świata.
I wbrew pozorom ciała mają więcej tych, że tak powiem, organów <laughs> i zmysłów niż, niż nam się wydaje, tak? One są w stanie rozpoznać bardzo dużo rzeczy, ponieważ tak jak my mamy punkty widzenia i przez punkty widzenia i te, ten pomysł na to, że nasze ciała są osobne i my jesteśmy osobni i w ogóle trzeba się separować, bo to jednak nie jest to samo, nie? Łącznie z tym, że ludzie mają czasami problem z tym, żeby dotknąć innego ciała, jak już nie jest jakoś zaprzyjaźniony albo nie jest tym może masażystą czy, czy lekarzem uprawnionym do tego, nie? Są osoby, które mają naprawdę takie, że to nie, nie? Nie wolno, w ogóle nie robi się tego, nie? Że jak tu ktoś mnie może w ogóle dotykać, nie? Już, a obcy to już wow, nie? Więc y, tak naprawdę nie mamy tego, y, przenosimy to też na takie jakby to, że nie zdajemy sobie sprawy z tego, że odczuwamy tak naprawdę wszystkich i wszystko, nie? Że my tak naprawdę jesteśmy tym wszystkim i wszystkimi, łącznie z ich ciałami. A nasze ciała nie mają takich punktów widzenia, więc one mają bardzo łatwy dostęp do, te, do innych ciał. Bardzo łatwo się z nimi komunikują. Z innymi ciałami, z innymi elementami ziemi, tak? Czyli z drzewami, ze zwierzętami, jakkolwiek. One mają po prostu stuprocentowo łatwy dostęp do tego wszystkiego, bo nie mają punktu widzenia, nie mają, nie oceniają tego, tak? Nie, nie separują się od tego, nie udają, że czegoś nie ma. Po prostu jest. Natomiast są jakby naszymi ciałami, w związku z tym my wpływamy na to, co one robią i jak wyglądają. Nie? Znaczy my jesteśmy tymi, którzy mogą je ograniczać, co robimy niestety <laughs> często. Jakby to było pozwolić naszym ciałom tak naprawdę na ujawnienie wszystkich talentów, które mają. Wszystkich możliwych talentów. Jakby to było zacząć kreować razem z ciałem. Zapraszać go do naszej kreacji, czegokolwiek, kiedykolwiek. Ciała bywają taką naszą nawigacją, one tak naprawdę wiedzą, że czują, dokładnie wiedzą, odbierają wszystko, co jest. One są jak antena, nie? Przez to, że są połączone z ziemią totalnie, mogą nam opowiedzieć o tym, jak jest zbudowany wszechświat, bo one są częścią, tej, tą fizyczną jakby częścią, tymi molekułami, bardziej zagęszczonymi niż my, nie? Ale są. I jakby to było zacząć korzystać z tych wszystkich darów, które ciała mają dla nas. Nie?
I wszystko, co na to nam nie pozwala, czy możemy teraz oddać? I wie co? O, jeszcze tak, tak. Wszystko, co nam na to nie pozwala, wszystkie kłamstwa na ten temat, <laughs> wypowiedziane, niewypowiedziane, kupione skądkolwiek, w jakiejkolwiek formie, e, niesione po przodkach z poprzednich doświadczeń, z wcieleń, jakkolwiek. Wszystkie emocjonalne, dosłowne punkty widzenia, wszystkie zasłony tutaj na to, co jest prawdziwe. Czy chcemy teraz odkreować i zniszczyć? Kim możemy być? Jaką energią, jaką przestrzenią, jaką świadomością, rozszerzeniem, obecnością, możliwością, magią i cudem dla naszych ciał, żeby pozwolić im być tym, kim one chcą być. I żeby pozwolić im pokazać nam to, co mają nam do pokazania. I wszystko, co na to nie pozwala. Uff, czy chcemy teraz odkreować i zniszczyć? Czy chcemy to wszystko teraz oddać, odwołać, wycofać, unieważnić, wyrzec się, zniszczyć, odkreować? Jakbyśmy nie mówili im, że mają być, nie wiem, chudsze, grubsze, bardziej kwadratowe, bardziej jakieś tam, mieć coś tam takie i w ogóle, bo tak to miała moja mama, albo tak to wszyscy mają, albo w mojej rodzinie, albo tak to wszyscy mają właśnie w tej szerokości geograficznej, albo cokolwiek, nie? Albo w dowodzie mam napisane, nie? Że jestem tam kobieta, mężczyzna. Wszystkie te, że tak powiem, historie, czyli jaką my energią, przestrzenią, świadomością, rozszerzeniem, zabawą, obecnością, możliwością, magią i cudem możemy być my. I też nasze ciała wspólnie na to, żeby pozwolić im być takimi, jakimi chciałyby być, na całkowite, pełne wykorzystanie ich możliwości. Poza czasem, poza linearnością, poza koncentrycznością, poza kontrolą i definicją. I wszystko, co na to nie pozwala, czy chcemy teraz oddać, odwołać, wycofać, unieważnić, wyrzec się, zniszczyć, odkreować. Tego się musimy nauczyć, nie? Bo nawet jeżeli mamy, tak jak zaczęliśmy rozmawiać, nie, że tak naprawdę, no nie wiem, e, pracujemy z ludźmi, dotykamy tych ciał i tak dalej, nie? Czyli mamy jakieś oswojenie, ale tak naprawdę to, to o czym teraz rozmawiamy, to nie jest tylko to, nie, że ja dotknę i tam rozpoznam. To jest ten dotyk.
Ten, ten dotyk. Tak dotykam, tak moje dłonie są w stanie dotknąć moich policzków, a policzki dłoni. Tak moje dłonie są w stanie dotknąć innych dłoni, czegokolwiek innego, co też należy do ziemi, tak? Co to kreuje? Nie? Mieliśmy okazję poczuć teraz, jak to jest, jak coś takiego robimy. Nie? Ja proponuję, żeby codziennie rano po przebudzeniu pierwsze co robimy, to po prostu położyć sobie te dłonie i przypomnieć sobie, o, ciało, hej, nie? Na co masz dzisiaj ochotę? Chcesz coś zjeść, pobiegać? Co masz ochotę ubrać dzisiaj? Nie? I ono wtedy na przykład wie, ono wie tak naprawdę, w czym się dobrze poczuje. Pozwalamy mu na to, czyli wybieramy to, co nam podpowiada, otwieramy szafę, a tam, aha, to? <laughs> Okej. Dlatego nie nosiłam od dziesięciu lat, nie? Naprawdę chcesz to ubrać? Okej, dobra, ubieram, wychodzę. Boże, jaką masz piękną sukienkę, to świeżo kupiona, coś tam w ogóle, tak pięknie w niej wyglądasz. Ja. Mhm, okej. Moje ciało się w niej bardzo dobrze <laughs> czuje i emanuje tym, nie? Jak dobrze możemy się bawić fantastycznie z naszymi ciałami. Jak dużo rzeczy możemy tak naprawdę a, wykreować wspólnie. Zauważając, doceniając, przyjmując wszystkie dary, którymi są nasze ciała. Jak się mają wasze ciałka teraz? Wszędzie tam, gdzie nie pozwalamy sobie na to, żeby coś odczuć, albo nazwać, albo uznać to, co wiemy, co my wiemy, tylko dlatego, że ktoś inny tego nie wie, albo nikt inny tego nie wie jeszcze <laughs> nawet na dodatek, albo nie uznaje, uff, to czas z tym skończyć, tak? I wszystko, czym to jest i co się pod tym kryje i wszystkie tam decyzje, wybory, kreacje z któregokolwiek czasu świata, przestrzeni, kierunku, to żeby wszystkie przysięgi, ślubowania, przyrzeczenia, obietnice, pakty, kontrakty, umowy wiążące, zobowiązania, lojalności, że będziemy właśnie się powstrzymywać i będziemy jakby uznawać tylko to, co zostało uznane przez kogoś czy coś. E, czy możemy to teraz wszystko oddać, odwołać, wycofać, unieważnić, wyrzec się, zniszczyć i odkreować?
Mamy taki, taki pomysł, żeby właśnie też to robić, czyli brać od innych, ale też robimy coś takiego, że my kreujemy nasze ciała. Czyli one jakby wykonują nasze polecenia w pewnym sensie, tak? Więc co ja chcę, do czego ja używam tego bólu, do czego ja używam, bo to jest taka, taka forma trochę nad, no takiego nadużycia ciała, nie? Takiego jak, e, pamiętam kiedyś z koleżanką miałyśmy iść tam na jakieś warsztaty, ja czułam, że będzie intensywnie dla niej tam, więc ona, jak ja to uznałam, upiła swojego ojca, żeby nie mógł wyjść, bo nie mógł zostać jej z dzieckiem, nie? My to robimy non-stop. Więc jakby to było to rozpoznać, kiedy tak naprawdę, do czego wykorzystujemy te rzeczy, nie? Te niedomagania, te cierpienia, te, te bóle, te zniekształcenia, choroby. Do czego używam tego teraz, nie? To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie jest takie, czy jest możliwe uzyskanie tego, do czego używam tego, tylko w inny sposób. Jak bardzo nie pozwalam sobie powiedzieć nie, dziękuję, nie, a zamiast tego szukam uzasadnienia, dla którego nie mogę, nie? I jak często wykorzystuję do tego swoje ciało. Nie mogę pójść na tą imprezę, bo się właśnie rozchorowałam i mam temperaturę i w ogóle nie mogę, nie? Gardło mnie boli i nie wiem, co tam jeszcze. Tak, to jest jedno z uzasadnień, które wykorzystujemy, ale też na tym to jest tak naprawdę, czy to jest życzliwość dla ciała? No. Jakby to było, już nigdy więcej nie używać w ten sposób naszych ciał. Wszystko, co nie pozwala nam zobaczyć, że są, że, mo, że możemy to zrobić inaczej. O. Wszystko, co nie pozwala nam zobaczyć, że możemy to zrobić inaczej, albo gdzie sobie nie pozwalamy, żeby zrobić to inaczej, tak? W inny sposób, to czy możemy to wszystko teraz oddać, odwołać, wycofać, unieważnić, wyrzec się, zniszczyć i odkreować? Wszędzie tam, gdzie siebie ograniczamy jako istnienia nieograniczone, ale się ograniczamy, bo taki mamy pomysł, żeby jednak nie wystawać za bardzo, tylko troszeczkę ewentualnie.
Żeby nie wybierać, żeby nie wybierać, nie wiem, kosmicznej ilości pieniędzy, żeby nie wybierać y, zabawy, radości, szczęścia i totalnej orgazmiczności y, wszędzie, w, w każdym elemencie życia, y, z różnych powodów, między innymi takich na przykład, że ktoś nas oceni, tak? Nie będzie mógł nas zdefiniować, nie zobaczy nas, nie będziemy przynależeć. Tak? Jest dużo tego i tutaj dodaję teraz trzy kropki. Czy chcemy, to może już teraz wszystko, że tak powiem, oddać, odwołać, <laughs> wycofać, unieważnić, wyrzec się, zniszczyć, odkreować i zrezygnować z tego całkowicie. Bardzo często jest tak, bardzo wiele osób kreuje sobie choroby po to, żeby ktoś się nimi zajął. Zamiast po prostu powiedzieć, hej, czy możesz mnie wesprzeć, zrobić mi zakupy, pogłaskać mnie? Ja bym chciała, żebyś, żebyś mnie pogłaskał. Nie, ja muszę sobie zrobić, nie? I wtedy ta, trzeba mnie pogłaskać, <laughs> nie, bo już to umieram. I tak to robię, że tak powiem, z tego pomysłu kreowania, że wierzę w to, że to jest prawdziwe i wchodzę w tą rolę i się z nią identyfikuję i się tak ciągnę później, nie? Że chcę być wysłuchana, że chcę być zauważona, że chcę być jakaś tam. I tak naprawdę dopóki sami sobie tego nie zrobimy, nie zauważymy siebie, nie uznamy siebie, <laughs> nikt tego nie zrobi. Bo nawet jak zrobi, to i tak tego nie, nie dotrze to do nas, nie? Jak się czują wasze ciała, jak wy się czujecie z ciałami? Czy macie większą jakby przestrzeń albo przyzwolenie na to, żeby tak naprawdę się zaprzyjaźnić z nim? Też jest fajnie na przykład jedząc jakieś rzeczy, nie wiem, rozsmakowywać, zauważać to, nie? Zauważać to, te, te ruchy naszych ciał, te takie momenty, kiedy ono pokazuje nam na przykład radość, nie? Zauważać na przykład, jak się budzimy rano, jak się czują nasze ciała z dotykiem prześcieradła, jak się czują z dotykiem tego ubrania, zauważać to, nie? Zauważać po prostu ciała nasze, dotykać je. To jest bardzo wspierające. Tak jakbyśmy mieli po prostu najlepszego przyjaciela, który zawsze z nami jest, zawsze dla nas jest. To możemy wspólnie wykreować.
Tak jak ziemia, tak nasze ciała, jeżeli nie mają tej uwagi, nie są przyjęte, bo to tak naprawdę nie chodzi o to, że my mamy dla tych ciał robić bardzo dużo, mamy przyjąć to, co one robią dla nas, nie? Mamy przyjąć to, czym, czym nas obdarowują nasze ciała, zauważać je i pamiętać, że są po prostu, być za nie wdzięcznym, nie? I to kreuje zupełnie inną rzeczywistość. I to samo jest z ziemią, bardzo dużo ludzi chodzi i mówi, dobra, co, to co ja mam zrobić, segregować śmieci, robić to, robić tamto, bo to jest takie, nie, że tą ziemię trzeba uratować, w ogóle co ja mam, jaką akcję, jaką akcję mam wykonywać? Nie. Największe wsparcie dla ziemi, jakie możemy mieć, to przyjąć ją po prostu. Przyjąć to, kim ona jest, czym ona jest dla nas. Przyjąć, zauważyć, być wdzięcznym na przykład za ciało, które mam, które daje mi to, co mi daje. Ono jest od ziemi, ono jest prezentem dla mnie od ziemi, nie? Sam, bo tak pomyślcie sobie, jak to jest tak naprawdę, jeżeli my na przykład e, chcemy komuś coś dać, cokolwiek, nie wiem, przytulić się, uśmiechnąć, dać prezent, nie mamy takie wow, tu, zobacz, taki mam fajny, pomyślałam o tobie w ogóle i ta druga osoba tak stoi i mówi, nie? Jakie to jest dla nas wtedy? Jak, nie, jak ktoś nas nie otrzymuje. I co robimy najczęściej wtedy? Zapadamy naszą strefę świadomości. Bo nikt nas nie chce, nie chce nas przyjąć, nie? Stąd później się tworzy to, że no to ja nie mogę, ja nie mam wartości, nikt mi... To w ogóle nie jest prawda, nie? Ktoś nie jest w stanie nas kontrolować, bo jesteśmy więksi. My tak naprawdę jesteśmy więksi. Więc ta osoba nie jest w stanie nas kontrolować, oceniając nas, osądzając nas. I nie jest w stanie przyjąć tego, co jej dajemy, nie? I my zamiast zobaczyć, aha, no jest taka sytuacja, ta osoba nie jest gotowa przyjąć, rozszerzyć się jeszcze bardziej. Ale jak to? Przecież ja muszę tą naprawić, uzdrowić. Ona musi to przyjąć ode mnie, nie? Nie przyjmuje ode mnie, to ja jestem złym zbawicielem. I dokładnie. Więc to jest możliwe, żebyśmy mogli być obecnymi z naszymi ciałami naprawdę. Bez względu na wszystko. Pomimo tego, że nasi rodzice, nasi przyjaciele, nasi nauczyciele, nasi sąsiedzi, nie wiem, ktokolwiek, nie potrafi tego, nie jest obecny, nie może tego zrobić, nie? Ale my możemy.
Jakby to było być w obecności z naszymi, z własnym ciałem po prostu cały czas. Nie? I być dla siebie wzajemnie wsparciem. I być gotowym otrzymywać wszystko to, co ono ma do dania. I nigdy się nie zmniejszać. I nie udawać, że jesteśmy kimś innym. Nie? To się często też dzieje w sytuacjach e, seksualnych kontaktów, na przykład, że ta osoba, która jest naszym kochankiem, kochanką, jakkolwiek, też nie ma tego czegoś takiego, że nie jest obecna, nie potrafi być obecna z naszym ciałem. Tak? I co jest wtedy? Nie? Nigdy więcej. Ojej. Dobrze, to jaką energią, przestrzenią, świadomością, wyborem, rozszerzeniem, magią i cudem możemy być my i nasze ciała i my z naszymi ciałami wspólnie, żeby być katalizatorem zmian do kreowania nowej rzeczywistości. Tak jak robimy teraz grupowo, robię też takie sesje indywidualne. Tutaj robimy pod hasłem, jest, mamy temat wejściowy i sobie robimy, co tam wychodzi. A w indywidualnym też sobie robimy, co wychodzi, tylko już wtedy nie ma tematu wyjściowego, tylko temat jest taki, z jakim ktoś przychodzi. Nie? To tak mówię, ponieważ tego nie ogłaszałam jeszcze chyba nigdzie w takiej formie, więc... <laughs> A robię takie facylitacje, nie? Indywidualne. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, że zechciałyście się pojawić tutaj.